Bajki, grajki, zasłuchajki. Uśmiechnięty ratusz. W centrum miasta stał pewien szczególny budynek. Zadowolony przyglądał się codziennie mieszkańcom przechodzącym obok, a i oni wiedzieli, że ma do wszystkiego przyjazne usposobienie. Wysyłał pozytywną energię na wszystkie strony świata. Kto tylko przechodził obok niego, nie mógł nie zauważyć jego dobrego humoru. No bo czy widział ktoś w jakimś innym mieście uśmiechnięty ratusz? Ratusz cieszył się z prostych rzeczy. Ładnej pogody, zmiany pory roku, przelatujących nad jego dachem ptaków, ale chyba najbardziej z tego, że mieszka w miejscu, gdzie panuje pokój. Pamiętał dawne czasy i nie wszystkie jego wspomnienia z nimi związane były dobre. Ucierpiał podczas wojny i musiał zostać odbudowany. Nie skupiał się jednak na nieprzyjemnych sprawach, tylko starał się wysyłać codziennie w świat swój uśmiech. Przez cały rok uśmiechał się do wszystkich. Pewnej zimy mieszkańcy przechodzący rynkiem zauważyli ze zdziwieniem, że ratusz jest smutny. Z dnia na dzień przestał się uśmiechać. Wszyscy w mieście zachodzili w głowę, co mogło być tego przyczyną. Powołano nawet specjalną grupę ludzi, która miała zbadać tego powód. Mówiono o problemie, bo miasto słynne było z tego, że ratusz w nim się uśmiecha. Ratusz nie mówił, więc ciężko było się z nim porozumieć i dowiedzieć bezpośrednio, dlaczego zamiast uśmiechu na jego wieży widoczny jest smutek. W trosce o dobro ratusza i miasta zaproszono do współpracy słynnego w okolicy detektywa, Klemensa Białego. Detektyw Klemens Biały był dość popularną postacią w mieście i okolicach. Jego nietypowe metody prowadzenia śledztw budziły zaskoczenie, ale to właśnie dzięki nim zdobył uznanie. Do najsłynniejszych spraw, jakie rozwiązał, należały sprawa kradzieży kolorowych parasolek z ulicy Kilińskiego, zagadka zniknięcia psa Kawelina, sprawa tryskającej oranżadą fontanny na Plantach, a także sprawa chrypiących nocnych krzyków w okolicach budynku Opery i Filharmonii. Klemens Biały nie mieszkał w mieście, tylko w domku ukrytym głęboko w Puszczy Knyszyńskiej. Tak naprawdę nikt nie znał jego dokładnego adresu, bo listy odbierał bezpośrednio na poczcie w centrum miasta. Nie korzystał też z internetu. Można było do niego dzwonić, ale tylko jego sekretarka Nina odbierała telefon. Detektyw Biały nie potrafił tego robić. Brzmi niewiarygodnie? Może dla kogoś, kto jest człowiekiem, bo Klemens Biały był niedźwiedziem. I to nie byle jakim.
Dryń, dryń! Zadzwonił telefon. Wiewiórka Nina niespiesznie podeszła do aparatu i podniosła słuchawkę, uważając, by nie zaplątać się w jej kabel. Halo? Czy dodzwoniłem się do detektywa Białego? Dzwonię z urzędu miasta. Nina ziewnęła piskliwie i przeciągle. Tak, ale przy telefonie jego sekretarka. W czym mogę pomóc? Muszę jak najszybciej porozmawiać z detektywem. To sprawa pilna. Można rzec, że priorytetowa. Czy mogę go prosić do telefonu? Nina zamyśliła się na moment. Gdzie się podział Klemens? Nie ma go u pszczół, bo jest zima. Rano poodśnieżał podwórko, a nowych opadów śniegu nie było, więc tam też go raczej nie będzie. Staw zamarzł, więc ryb też raczej nie łowi. Jedyne, co przychodziło jej do głowy, to to, że uciął sobie po obiedniu drzemkę. Proszę chwileczkę poczekać. Ostrożnie odłożyła słuchawkę telefonu na blat szafki i w podskokach powędrowała do pokoju niedźwiedzia. Rany Julek, dzwonią do niego nawet zimą, kiedy wszystkie niedźwiedzie powinny głęboko spać. Szczęście w nieszczęściu, że Klemens ma problemy ze snem, pomyślała Nina. Zatrzymała się przy drzwiach pokoju i zapukała 3 razy. Za drzwiami ktoś przestał chrapać. Usłyszała, jak niedźwiedź stęka i ciężko siada na łóżku, nakłada kapcie, a potem idzie do drzwi, szurając po podłodze łapami. Nina? Ziewnął zdziwiony Klemens, otwierając drzwi. O co chodzi? Stał z zamkniętymi oczami przed wiewiórką. Klemens, dzwonią z miasta i proszą cię do telefonu. Mówią, że to sprawa pilna, można rzec, że priorytetowa. Niedźwiedź podrapał się powoli w głowę i otworzył lewe oko. I nic więcej nie powiedzieli? Nie. No dobrze, już idę. Klemens, ziewając i mrucząc, poszedł do przedpokoju, w którym znajdowała się szafka, na której stał stary, czerwony telefon marki Tulipan z tarczą numerową. Niedźwiedź usiadł na krześle przy szafce, otworzył prawe oko, chwycił ostrożnie słuchawkę w dwie łapy i przyłożył do ucha. Mówi Klemens Biały. W czym mogę pomóc? Rozpoczął rozmowę. Dzień dobry, panie detektywie. Dzwonię z urzędu miasta. Bardzo przepraszam za porę. Wiem, że zima to nie jest dla pana najlepszy czas na rozwiązywanie zagadek. Niestety jesteśmy, jak to się mówi, postawieni pod ścianą.
Bez zbędnego przedłużania. Panie Klemensie, uśmiechnięty ratusz nie uśmiecha się. Co gorsza, jest smutny. Niedźwiedź słuchał w skupieniu. Dopiero się rozbudzał i wszystkie jego reakcje były lekko opóźnione. Westchnął po czasie i zapytał. Rozumiem, że nie znacie przyczyny, tak? I zależy wam na tym, by znowu się uśmiechał, tak? Tak, dokładnie tak, proszę pana. Detektyw zamyślił się. Nie gwarantuję, że znajdziemy przyczynę. Z ratuszem będzie bardzo ciężko się porozumieć, ale spróbujemy coś zdziałać. Czy w ciągu ostatnich kilku dni wydarzyło się coś niezwykłego? Mam na myśli to, czy coś innego niż zwykle dzieje się w mieście? Teraz z kolei pracownik urzędu miasta się zamyślił. Chyba nie. Nie mogę sobie w każdym razie przypomnieć. Dziękuję za informację. W ciągu godziny zjawię się w mieście. Bardzo panu dziękuję. Do zobaczenia. Klemens odłożył słuchawkę i ziewnął. Nina spojrzała na niego z przekąsem i westchnęła. Niedźwiedź wstał z krzesła i poszedł do kuchni zrobić sobie do termosu herbatę z miodem i cytryną. Kiedy zagotowała się woda w czajniku, krzyknął do wiewiórki, która była w salonie. Chcesz trochę? Nie, dziękuję. Zaparzył herbatę, dodał świeżo wyciśniętego soku z ćwiartki cytryny i na końcu posłodził napar miodem, zanim zakręcił termos. Czy masz czasem taki dzień, kiedy po prostu jesteś smutna? Zapytał Ninę. Zaskoczona podniosła wzrok z nad gazety, którą czytała przy stole w salonie. Oczywiście. Co prawda rzadko mi się to zdarza, ale tak, jak najbardziej. Raz na jakiś czas jest taki dzień, który nie wiedzieć czemu po prostu jest smutny. No właśnie, stęknął z przedpokoju niedźwiedź, zginając się, by ubrać buty. A co wtedy robisz? Zastanowiła się wiewiórka. Różne rzeczy. Na przykład rysuję, słucham muzyki albo staram się zjeść coś, co bardzo lubię. Czasem idę też na spacer lub skaczę po gałęziach drzew w lesie. Zdarzy się, że płaczę. I potem jest mi lżej, bo czuję, jakbym wypompowała z siebie wszystkie negatywne myśli i emocje. Kiedy się smucę, czasem chcę być sama, a czasem, żeby ktoś był obok mnie. Różnie bywa, wzruszyła ramionami Nina. Czemu pytasz? Klemens zdążył w międzyczasie założyć ubranie i gotowy do drogi stał w przedpokoju. Na łapach miał czarne buty, a plecy i brzuch zakryte były czerwoną kurtką. Na głowę założył zieloną czapkę, a na szyję żółty szalik. Wyglądał trochę jak sygnalizator świetlny, tyle że kolory były poprzestawiane do góry nogami.
Wiesz, tak sobie po prostu myślę, że chyba nikt nie lubi smutku, ale on też jest czasem potrzebny. Jadę. Do zobaczenia wieczorem. Niedźwiedź wyszedł z domu i ruszył do garażu, w którym stało jego auto. Ukochana Meganka. Uśmiechnął się pod nosem i wsiadł do czerwonego samochodu. Lubił czerwony kolor. Wyjechał z garażu, zastanawiając się, kiedy on ostatnio się smucił. Nie mógł sobie przypomnieć i trochę nie chciał o tym myśleć, ale chciał sobie uświadomić, co mu wtedy pomogło. Wyjechał autem z lasu na szosę i zmienił bieg. Starał się dostosować prędkość do warunków panujących na drodze. Silnik przyjemnie mruczał, a Klemens, pogrążony w myślach, jechał do miasta. Kiedy dotarł na miejsce, zaparkował samochód, zapłacił za parking i ruszył w stronę ratusza. Z daleka zobaczył, jak grupka ludzi stoi na placu przy fontannie i wpatruje się w wieżę budynku, gestykulując i pokazując coś sobie. Klemens westchnął. Wyglądali, jakby naradzali się nad czymś. O, dzień dobry, panie Biały, powiedział mężczyzna o czarnych włosach i koziej bródce. To ja do pana dzwoniłem. Jestem Konstanty Pudełko, przedstawił się mężczyzna. Widzi pan? Wskazał na ratusz. Nic, po prostu nic. Nie reaguje. Od rana jest smutny i tyle. Bezradnie rozłożył ręce. Wyczyściliśmy mu tarcze zegarów, naoliwiliśmy zawiasy w oknach. Chyba trzeba będzie umyć mu dach. Spokojnie, przerwał mu niedźwiedź. Proszę dać mi chwilę. Klemens okrążył ratusz i przyjrzał się uważnie każdej jego ścianie i dachówce. Wszystko wyglądało w porządku. Czy mogę z nim porozmawiać i czegoś spróbować? Zapytał niedźwiedź. Proszę bardzo, odparł mężczyzna. Może panu uda się z nim porozumieć, dodał. Niedźwiedź stanął przed budynkiem i powiedział. Cześć. Ratusz milczał. Chciałbym z tobą porozmawiać. Wiem, że to może nie być dla nas obu komfortowe i proste, bo obok stoją nieznajomi ludzie. Ja w sumie też nie jestem twoim znajomym, ale chciałem tylko zaznaczyć, że na to nie możemy nic poradzić. Słyszałem, że jesteś smutny. Czy to prawda? Chciałbym się upewnić, że dobrze rozumiemy twoje emocje. Ratusz milczał. Klemens odchrząknął, spojrzał w bok na grupkę ludzi, która zamarła w miejscu i z nadzieją w oczach chłonęła to, co mówił niedźwiedź. Czarnowłosy mężczyzna z kozią bródką wykonał ruch ręką, który miał zachęcić Klemensa do dalszej rozmowy. Niedźwiedź udał, że tego nie widzi.
Wiesz, chciałem ci tylko powiedzieć, że to normalne, że może być ci smutno. Naprawdę. Każdy ma czasem taki dzień, nawet bez powodu. Najważniejsze, żeby nie zanurzać się w tym, bo potem ciężko jest z tego wyjść. Zanim tu przyjechałem, rozmawiałem z moją przyjaciółką o tym, jak radzi sobie ze smutkiem. Sam też zastanowiłem się nad tym, co robię w takich sytuacjach. Muszę przyznać, że nie były to przyjemne rozmyślania, bo przypomniałem sobie przykre rzeczy. Ale nie ma w tym nic niewłaściwego. W każdym razie pomyślałem, że może zechcesz usłyszeć coś, co mi poprawia humor. To takie krótkie wierszyki. Ich autor nazwał je śmieszynki. Ratusz nadal milczał. Klemens rozpiął zamek czerwonej kurtki i wyciągnął z wewnętrznej kieszeni błękitną książkę niewielkich rozmiarów. Otworzył na jednej z zaznaczonych zakładką stron i zaczął czytać. Czytam pierwszy wierszyk. Uwaga! Nie mam innych. Rano syna woła oburzona mama. Czemu idziesz do szkoły z brudnymi uszami? Synek nie wytrzymał i jej odpowiada. Wychodzę z takimi, bo takie posiadam. Niedźwiedź przelotnie spojrzał na ratusz i zaraz przewrócił stronę na kolejną zaznaczoną inną zakładką, po czym zaczął czytać. Kolejny wierszyk brzmi tak. W księgarni. Przyjechał do księgarni Sławek kupić książkę ciekawą. Sprzedawczyni Jadzia chłopca do półek prowadzi. Lekką czy też cięższą wybrać ci, powiedz szczerze. Waga nie najważniejsza. Przyjechałem na rowerze. Tu ponownie zrobił krótką pauzę, przewrócił kilka kartek i zaczął. A inny wierszyk jest taki, posłuchaj. Mózg i rozum. Zaskoczył uczniów nauczyciel, gdy zapytał, kto z was umie stwierdzić, jaka jest różnica między mózgiem i rozumem? Na to pytanie Tomek odpowiedział, oczywiście, mózg ma każdy, jak wiadomo, a rozum jednak nie wszyscy. W tym momencie rozległa się wesoła melodia. Klemens uśmiechnął się. Zaskoczona grupka ludzi podbiegła bliżej detektywa. Tak brzmiał śmiech ratusza. Widzę, że nie tylko mnie bawią śmieszynki, powiedział detektyw, kiedy ratusz przestał się śmiać. Miło jest widzieć, jak na twoją wieżę powraca uśmiech, dodał, uśmiechając się łagodnie. Istotnie. Ratuszowi powrócił uśmiech i znów można było o nim powiedzieć uśmiechnięty.
Grupka ludzi z Konstantym Pudełko na przedzie zaczęła zaraz chwalić Klemensa. Panie Biały, to prawda, co o panu mówią, jest pan niesamowity. Rozwiązał pan sprawę w 10 minut. Jak pan to zrobił? To niebywałe. Co za umiejętności. Jakie doświadczenie. Niedźwiedź podrapał się w głowę i rzekł powoli w zadumaniu. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie dużo różnych wspomnień, ciężko jest wam się ruszyć z miejsca, a nawet odezwać. Codziennie przechodzą obok was ludzie, a jedyne, co możecie zrobić, to uśmiechać się. Można się poczuć samotnie. Nie zrobiłem nic szczególnego. Pomyślałem, czego może potrzebować ktoś, kto, jak to mówią, spuścił nos na kwintę. Starałem się nie poganiać, nie wymuszać nagłych zmian. Zaproponowałem coś, a kiedy ratusz był gotowy, to się na to otworzył. Nie zareagował przecież od razu, ale też nie protestował. Gdyby na przykład wydał nieprzyjemny dźwięk, to wiedziałbym, że nie jest gotowy na moją propozycję. A teraz pomyślcie, czy na co dzień odczuwacie tylko jeden rodzaj emocji? Czy może w ciągu dnia zdarza się ich znacznie więcej? Zapytał Klemens. Ludzie zamyślili się. To musi być męczące, kiedy nie dasz rady opowiedzieć o tym, co masz w głowie, odezwał się ktoś. Mi też zdarzają się dni, kiedy gorzej się czuję. Całkiem bez powodu, powiedział ktoś, wzruszając ramionami. A mi, kiedy mam gorszy czas, potrafi nawet nie smakować moje ulubione jedzenie, dopowiedział ktoś jeszcze, ściszając głos. No właśnie. Kiedy zaplątujemy się w smutne myśli, inaczej możemy odbierać nawet ulubione rzeczy. Tak po prostu się może dziać, odezwał się Klemens. Każdy z nas odczuwa różne emocje. Codziennie. Nie wszystkie są przyjemne, ale wszystkie są nam potrzebne. Panie Biały, dziękujemy za wszystko, powiedział mężczyzna z kozią bródką. Do usług, odparł detektyw. Może warto co jakiś czas poczytać coś ratuszowi? Albo zorganizować w nim koncert lub plener malarski? Pokazy baniek mydlanych też chyba każdy lubi. Może tym sposobem nawet jeśli ratusz zacznie być smutny, to nie zanurzy się tak bardzo w smutku. Pomyślimy, pomyślimy. Dziękuję za cenne pomysły i wskazówki. Przekażę je dalej. Mężczyźnie zaświeciły się oczy i zapisał coś w notatniku, który trzymał w dłoni. Niedźwiedź skłonił się, pożegnał z Konstantym Pudełko i grupką ludzi i powędrował do swojej czerwonej meganki.
Wsiadł do auta i nie minęło 5 minut, a był już w drodze do domu, zastanawiając się, ile jeszcze spraw przyjdzie mu rozwiązać zimą. Czy opłaca się próbować iść spać? Czy lepiej to sobie darować, bo niedługo ktoś znowu go wybudzi? Rozważania przerwało mu burczenie w brzuchu. Oho, chyba mój żołądek robi się smutny, powiedział do siebie Klemens, uśmiechając się pod nosem. Czas go rozweselić pączkiem z budyniem. Kupię dwa i zjem razem z Niną. Skręcił w prawo, by zajrzeć do ulubionej w mieście cukierni. Nie wiedział jeszcze, że tam czeka na niego kolejna zagadka do rozwiązania.